Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. The trouble it might drag you down. If you get lost, you can always be found. Just know you're not alone. 'Cause I'm gonna make this place your home.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w 10. odcinku z gierki Cities Skylines Texas. Tak zastanawiałem się, co zrobić w tym odcinku. Nie za bardzo mi się widzi, co te kolory takie brzydkie, co jest grane? No nie, światło tylko tak dziwnie pada. Z tej strony to już ładniej wygląda, no widzicie, nie wiem. Przez to chyba, że słońce tam jest. Nie chcę za bardzo budować kolejnych odcinków, kolejnych budynków, kolejnych tutaj jakichś rezydencji. Pomyślałem, że dzisiaj postawimy sobie troszeczkę na rolnictwo. <laughs> Tak, na rolnictwo, na wybudowanie małej wsi. Tu jest bardzo żyzna gleba. I tak sobie pomyślałem, że może warto by coś z tego zrobić. Tylko teraz myślę nad tym, jaką tutaj drogę umieścić. Na pewno coś takiego... O, może takiego? Tak, to nie głupi pomysł, dobra. Zatrzymajmy grę w tej chwili. Tutaj troszeczkę rozburzymy. Tylko że tu jest ten spadek. Nie wiem, w który rejon chciałbym się wstrzelić. Albo wiecie co? Mam innego pomysła. Tu już istnieje infrastruktura nam potrzebna, a mianowicie to rondo. Przeprowadzimy sobie tą drogę tak po całości. O, coś w ten deseń. I teraz dopiero zrobimy sobie małą taką dzielnicę rolniczą. Nie wiem, jak to nazwać. O. Tak. Tak. No i tu są te żyzne tereny, tak? To jeszcze może za daleko.
No, powiedzmy coś takiego. Dobrze trafiłem? Bardzo dobrze. Tylko teraz tak. No, nigdy tego nie mogę spamiętać. Specjalizacje przemysłowe, przemysł rolniczy. Ta, dobra. Zrobimy sobie taką dzielnię tutaj. Nie wiem, czy od, nie, od tamtej strony na razie nie. Teraz zrobimy tak i musimy tą... O! Okej, nazwiemy sobie jeszcze naszą wieś. Kurde, nie wiem. Wąchock? <laughs> Nie wiem, wieś. Jaka może być wieś? Tak to było? Wilkowyje? W rancho? <laughs> Chyba tak. Okej, i tutaj muszą być te takie tereny, co nie? To tak, tak. Tylko musimy tutaj jeszcze wodę podprowadzić oraz prąd. To tak. Dobra. Wodę będą mieć, a prąd skąd podprowadzimy? Czyżby stąd? Dokąd są te tereny? Tam z samej góry, no właśnie. Tutaj mamy jakąś rudę. Dobra, zróbmy to na chwilę obecną w ten sposób. I zobaczymy, co z tego będzie. Autobusów tutaj nie będzie, no ale dobra, włączmy play. Jak tutaj nam będą zasiedlać te tereny, zobaczymy. Wodę już mają, prąd zaraz też będą mieć. No, pewnie już mają. No, zgadza się. Tylko się wprowadzać nie chcą, ale myślę, że to tylko chwilowo, tak? Kurde! Jakie to oksywie jest duże i fajnie zagęszczone. Samochody, tiry, budyneczki, rezydencje. Ślicznie to wygląda, naprawdę ładnie, bardzo mi się to podoba. Sklepów nam jeszcze brakuje. O, coś tu już budują.
Jakieś coś tu już jest. Czyżby uprawa konopi indyjskiej? <gasps> O kurde, patrzcie, jakie krzaki wyrosły. <laughs> Hehe, kury słyszałem. I krowy. No nie macie jeszcze prądu, buroki, bo żeście się w złym miejscu wybudowali. No i tyle. Chcecie wodę, to proszę bardzo. Teraz do mnie nie miejcie pretensji. Trzeba było się wybudować bliżej. Albo sobie kupię agregaty prądotwórcze i tyle. Co to jest za stacja? Aral. Ta, Aral. A to co to jest? Burger King. W którymś odcinku się temu baczniej przyglądniemy tym wszystkim modom, tym budyneczkom, które ja tutaj mam. Co to jest? Rel Karel. Nie wiem, co to jest. No ale ktoś z PSL-u na pewno na tym trzyma łapę. <laughs> Okej. Mamy Wilkowyje. Może byśmy sobie tam jakieś sklepy też pierdykli? Tak się teraz zastanawiam. Może jakieś małe dwa sklepy. Tutaj im jakiś park pierdykniemy. Nie za duży, na pewno nie za duży. To jest małe, to jest duże. No i tak, i na pewno tylko będzie działało najlepiej. O, to dużo daje, co to jest? Chłopek najlepiej pewnie będzie działał. Jakieś takie wieśniackie oczko wodne, czemu nie? Może być. To im zniszczymy i to też. Dobra, tam jakieś urozmaicenie już mają. Nie wiem, czy policję też im tutaj dać. Na wsi policja musi być. Jeszcze sklepy tutaj do tego. No, dam im tutaj policję. Tylko tutaj teraz podprowadzę jeszcze drogę. Nie, tutaj wiecie co? Tutaj na prosto zrobię, tak. Tutaj... Tak. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. O! Już jedzie coś do rolników. Już jakieś kurczoki chyba jadą odebrać, ale dobra, <laughs> może być. Zobaczymy, co po nocy będzie. Światła świecą, nie jest źle. Ja bym tutaj może jednak im pierdyknął policję i straż. Małe te budyneczki, nie wiem, ile tu wozów strażackich? 2. To jest za 32 tysiące, trochę dużo. 18, 12, 6, 15 wozów strażackich. Nie, dobra, takie coś im wystarczy. Musi. W każdym bądź razie, tam jeszcze chyba sklepy pierdykniemy. Dobra, policja też im małego tutaj damy.
No i tak to będzie wyglądało w tej chwili. Tam niech ten prąd jeszcze... Tutaj niech się mi jeszcze budują. I ten prąd ich wszystkich ogarnie i będzie dobrze. No zaprawdę i tak nie wiem, dlaczego tutaj budowałem policję, ale... Bogate tereny zaraz zamienię, kurde, w chujowe tereny. Pewnie tak, no ale zobaczymy po nocy. Niech się na razie budują. Zobaczmy sobie tu jeszcze raz. Fajnie to oksywie wygląda. Gdybyście jakiej, piszcie mi nazwę tutaj, na tą naszą główną dzielnię. Tu też mamy świetnie. Minus 2100. Ja tracę, kurde. Zyskuję na populacji, a tracę na finansach. O, fabryki w dół, ale potrzeba tutaj sklepów trochę jeszcze. Dajmy sobie tutaj jeszcze, może jeszcze kilka sklepów. Żeby wieśniaki gdzieś daleko nie jeździli. Nie jeździły. No, kurde, czekajcie, te drogi jakoś jeszcze muszę podprowadzić, to muszę to rozkminić. Nie wiem, czy po dwa pasy? No dobra, czemu nie? Myślę, że to jest głupio zbudowane, ale niech tak będzie. To im tylko muszę wyautować. To nie, to może być. To im jakiś metro też potem będę musiał pierdyknąć. Ale na razie nie. O, to już wyszło chyba lepiej. I to również. Kurwa, taka trochę choinka, nie? Świątecznie się zrobiło w moim Teksasie. Tu jest ta góra, tego tak za bardzo nie chciałem zrobić, ale dobra. To już tak w zapasie. Bo tutaj dalej są te tereny. No pewnie. Nadal są zajebiste tereny. No i co? I co? I rolnictwo będzie i na razie to olewka. Nie będę tutaj nic więcej pykał. Niech się mi tylko tutaj ci pobudują, cholera. Czekajcie, mam pomysła pewnego. Tylko chcę zobaczyć, gdzie tu będzie miejsce. O, tu. Tu będzie mógł być wiatrak postawiony. Cholera, ale tam się coś zaś wyburzyło. Dobra, zaraz to naprawimy. Zdupcymy, a nie naprawimy.
To tak to będzie musiało być i okej. Trochę prądu tu już mają. Tam zaraz dojdzie następny. O, no właśnie, na wsi takie coś bardzo pasuje, nie? <laughs> Turbina wiatrowa na wsi, zaraz się tu będą rolniki pluć. Że ten, pracowników nie ma. Rolniki się za chwilę tutaj będą pluły, że to jest rakotwórcze i wpływa na ich ten potencję. <laughs> Choć może nie, no zobaczymy. Wilkowyje powstały. 23,5 tysiąca populacja w tej chwili. Niecałe 23,5. Co by tutaj dalej wynerdzić? Podziemne chyba ulice nie, to nie ma sensu chyba. Chociaż tutaj ta droga jest. Może jakąś wylotówkę im tutaj pierdykniemy. Czekajcie. Jakby to miało wyglądać? Stąd? Gdzie? No właśnie, nie za bardzo. A stąd? Nie da rady. Jak im to można... No dobra, tak im to zróbmy. Tu potem i tak pójdzie kolejna odnoga, chyba nawet już teraz ją wybuduję. No okej. Tutaj też się zaraz coś postawi. To problemu raczej nie będzie z tym. Ale to na spokojnie. No, tam już prąd chyba podpięty. Tutaj jeszcze coś jednego niech wybudują i będzie już w ogóle gitara. O, słyszę krowy, ale nie widzę. Eście zamknijcie ryje, krówska. Tutaj to jest... No ani pół krowy nie widzę, ani pół świnia słyszę. O, widzę. Świnie. I krowy. <laughs> Haha, będą hamburgery do McDonalda. A my. Dobra, dobra, oddalam to, bo mnie już to wkurwia. <laughs> Hehe, Wilkowyje są. O, plus 5200, jak fajnie. Kurde, Texas taki troszeczkę bardziej rolniczy stan, nie? Ogromne ten połacia terenów, wielohektarowe. Z wielkimi tymi. Co to jest?
Z wielkimi stadami bydła. Tutaj też by u nas można było coś takiego pierdyknąć. Czemu nie w którymś odcinku? Jak my tu mamy pobudowane? W ten sposób. To może tutaj też bym to pierdyknął dalej, chociaż nie, tutaj na coś większego. Nie wiem, czy do którego mówiłem, od 12 odcinka będziemy robić tylko bez hajsu, tak? No chyba tak. Muszę to jeszcze sprawdzić. Wy jak pamiętacie, to dajcie mi znać, ale chyba do 12 odcinka. Uzdatnianie ścieków i dostępność wodociągów. To mnie teraz zaczyna znowu martwić. Dajmy sobie więcej. Rolnictwo na pewno dużo produkuje syfu. Więc pierdykniemy sobie tutaj jeszcze jedną rurę odpływową. Myślę, że teraz będzie dobrze. Chociaż nie, bo tu jest prąd. Nie, dobra, tutaj prąd jest też stąd. Także jest gitara. Zaraz mi tutaj uzdatnianie ścieków wzrośnie na poziom naprawdę wyższy. No właśnie. A skąd bierzemy wodę? Stąd. Ej, halo? Gówna mi tutaj nie będą płynąć? O właśnie, cholera. Nie, nie, spoko. Nie będą płynąć. Czy takie zawirowania? Nie, dobra, odpływ jest całkowicie. Dobra, super. Dajmy sobie tutaj jeszcze... O kurde, to jest to duże. Tak. I bardzo dobrze, tylko ciekawe, czy teraz rurę przeprowadzę. Bardzo mnie to w tej chwili ciekawi. A, letko, letko. No problemo, letko. <laughs> Tu jak prąd za tym idzie. Nie wiem po co nawet w sumie, bo to już bym mógł skrócić trochę. No ale dobra, niech sobie będzie. Co to jest? A, tu jest ten statek. Czy statek? Jakaś motorówka. Spoko, zajebiście. Z prądem jest w ogóle gitara, odkąd postawiłem atomówkę. Potrzeba sklepów. 15 tysięcy prawie naprzód? Bajka. Kurde, żeby tak się utrzymało. Uniwersytet, parkingi są, metro jest, ale ten uniwersytet strasznie na odludziu. No na razie go tak pozostawimy, no cóż. Zobaczmy sobie, a czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Zobaczmy co tutaj na nasze Hanysowo. Kurde, zapomniałem, wyście jakoś pisali, żeby to nazwać. Tylko teraz nie pamiętam. A będę nagrywał najprawdopodobniej dwa odcinki pod rząd, więc co najwcześniej to w 12 odcinku to wszystko skoryguję, także wybaczcie mi jak coś. No po prostu z marszu włączyłem.
Dawno Cities nie było, a chcieliście, więc nagrywam, bo nagrywa mi się w sumie tą gierkę przyjemnie nadal, więc czemu nie? Nagrywał ją będę dalej. Ja już mam ochotę wielką na Fallouta i ogromnie czekam na Fallouta. No dobra, policja tutaj jest i wszystko jest, także jest spoko. Ciekawe, że to takie niechronione. O kurwa, bezpieczeństwo pożarowe 33%. Więc coś tu rośnie, a policja? Wskaźnik przestępczości 9, jest spoko, a zdrowie? O, 2100, a chorzy 23. Kurde. Genialnie, genialnie. A edukacja? Trzeba tu jakąś pierdyknąć podstawówkę jeszcze gdzieś, nie? Na pewno nie w Wilkowyjach. Tutaj podstawówka chyba jest. Tak. Tylko zastanawiam się, czy teraz, czy na taką aglomerację dużą, na jaką jest Oksywie, starczy jedna podstawowa. Średnią szkołę też tu mamy. Tu mamy chyba też jedną podstawówkę. Czekajcie, sprawdźmy sobie to. Tam gdzieś pierdyknę jeszcze podstawówkę. A raczej tak. Tu jest szkoła średnia, a podstawówka była tylko... Mam dwie średnie szkoły, a podstawówki nie ma? Nie. Dwie podstawówki są. Dobra, tutaj też pierdyknę gdzieś. A co? Niech się uczą. Chcą się uczyć? Trzeba ich wspierać. Nie wiem, czy tak. Kurde, z jednej i z drugiej strony źle. Dobra, tak. No mogłem trochę wyżej, ale dobra, to już za późno. O kurde, prądu zaś nie ma. Cholera. Dobra, pobudujemy im tutaj te budyneczki. Nie, ten nie. Ten też nie, odtąd. Żeby ten prąd tutaj aż do tej podstawowej doszedł. Zaraz im tu pierdyknę jeszcze jakieś ten. Tutaj też nie. Tutaj też nie. Co ja to miałem mówić? Co im pierdyknę? Aha, jakieś parki. O, już tam się budują, widziałem. Tutaj tereny będą chyba drogie, te tu nie. Zajebiście to wygląda.
To już się budują, dobra. Może metro bym też im tutaj gdzieś pyknął. Skoro autobusów jeszcze nie ma. Tu metro. A, widzicie, i tu nie ma gdzie metra już. Tu jest tylko jedna stacja. No, trochę lipnie, żem to zrobił, ale dobra. Połączmy to tunelami. To damy niżej, da się? Aha, tego się nie da O kurde, no to mam kłopot. Jaki kłopot? Żadnego kłopotu nie będzie, dobra. Jeszcze raz. Nie, to skasujemy. I teraz to zaniżymy. Czemu to nie przechodzi? O! Do góry. Super. I teraz to musimy połączyć z tym najlepiej. Tak, ale też od tej strony. No, tego na razie nie ma co połączać, nie ma co łączyć z żadnymi innymi stacjami. Tutaj teraz trzeba będzie zrobić linię. Stąd, tędy. Czekajcie, bo zjebałem to trochę. Powinienem tutaj już jak robię, to jebnąć też metro gdzieś tutaj, co nie? A, myślałem, że to spierdyliłem, ale nie spierdyliłem. Trochę to głupie. Co to jest? To jest jakaś linia metra, tylko nie wiem, dlaczego tak jest zrobione, ale dobra, nieważne. Dojedźmy sobie do tej stacji, powiedzmy. O. A stąd taką przewałkę zrobimy i będzie dobrze.
Kurde, ja to chyba teraz spierdylę. Ja to na bank spierdylę. Dobra. Czy na pewno tak? To pojedzie tak. No dobra, powiedzmy, że tak. Teraz tędy, przez miasto. To będzie najdłuższa linia. Uniwersytet. A tam po chuj, nie będziecie tam jeździć, po co? Teraz wracamy się tu. Tak, tak. Ty, tutaj linii też nie było, ale jazda. Jeszcze raz tutaj i jedziemy w dół. Tu nie ma w ogóle tych. Tędy, tędy. Tam są tylko dwie stacje metra? Tak. Okej. O rolnictwo też będziemy musieli zahaczyć, o Wilkowyje. Kurde, o ksywie mam metra a metra. Mam metra od metra. <laughs> Taki suchar. Okej. No i dobra, no i jakoś to metro fajnie wygląda. Nie jest źle. Wydaje mi się. Jak tam z prądem? No tutaj tylko to małe do połączenia zostało, no. Weźcie się sprowadzajcie, ej. Halo. Nie wiem, czy sklepy im tutaj pierdyknąć? Tu są jakieś sklepy. Może im pierdyknę? Będą mieli od razu łączenie, nie? Bo te sklepy na pewno od razu tutaj się powstaną. Tutaj takie jakieś małe też. A tu dalej jeszcze nie wiem, co będzie, więc no tu też wybuduję jeden. I tu powiedzmy takie dwa też. Albo trzy. No i dobra, i teraz prąd powinni mieć. Tak jest, mają, ok. No i już zaczyna to jakoś fajnie funkcjonować. Lidla im tu pierdykli. Nie, Aldika. Aldika, no. <laughs> Jak to fajnie tam wyglądało. Aż to je to. What the fuck? Co to jest? Giga sklep. Aha, super. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Kurwa, jak to fajnie wygląda. Patrzcie, te światła w oddali. Zajebiście to wygląda. Strasznie mi się to podoba. Jak tam choinka rolnicza?
Tereny jak 35 eurosów dalej. Wiem, wiem, dalej tego nie zmieniłem, na razie nie zamierzam. Poziomy. A jeszcze coś chciałem sprawdzić tak na sam koniec. Już wiem co to. No i dlaczego kurwa mać ten parking tutaj nic nie daje? Ano dlatego, że tam nie ma chłopka. Kurwa, wszędzie te chłopki będę musiał odpierdalać. Wkurwia mnie takie coś, ale chuj, no dam. Jedyną drogą główną do głównego celu zadowolenia mieszkańców jest ten chłopek, no to niech go mają, bo cóż innego poradzę, cóż innego zrobię. Mus to mus. Z rolnikami się nie wygra. <laughs> I znowu z 15 tysięcy na 2,5 spadło. No dobra, debeściaki, ale w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, jeśli lubicie serial Ranczo i moje Wilkowyje, zostawcie łapę w górę. Co ja pierdolę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapę w górę po prostu. Napiszcie jakiś swój komentarz odnośnie odcinka. Jak wy go widzicie, jak wy go odbieracie i co wam się podobało, a co nie. Trzymajcie się cieplutko, do kolejnego odcinka. Strzała.